Wiersz jak pion pod Cezareą, rękę do boku włożyć za Tomaszem, skosztować łez Marii Magdaleny i w małej Betsaidzie przejrzeć na oczy.
Idziemy już ósmy dzień. Zostały nam jeszcze dwa.
Borsuk do niedźwiedzia, niedźwiedź jesteś? Niedźwiedź! Niedźwiedź, idzie wielka fala! Niedźwiedź, patrz! Od niedźwiedzia do borsuka, tak? Tak jest, niedźwiedź! Zaraz zalewa! Zaczynajcie od waszych skrzydeł wielkich łap! <laughs> Niedźwiedź, niedźwiedź! Szykuj miskę, bo ja tu widzę, idzie zalanie. Poczekajcie, zaraz będzie lecieć. Uwaga, uwaga, zieloni, zalewamy, zalewamy. Zaczynamy od znaczka. Na 3, 4. Uwaga, uwaga, 3, 4, fala idzie! Idzie, idzie, wow! Leci, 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 leci! Borsuk, zbieraj wodę, zbieraj wodę, zbieraj wodę!
Cały rok czekałyśmy na
pielgrzymkę.
Już 2 miesiące przed to odliczałyśmy dni.
Skreślałyśmy.
Robiłyśmy zakupy.
No i bardzo nam się tęskniło, także będzie nam na pewno bardzo smutno z tego powodu, że się to wszystko skończy.
Tak, i że będziemy musiały rozstać się z zielonymi.
Borsuk, słuchaj, mamy dla ciebie SMS-a. Pozdrawiamy biało! Pozdrawiamy biało! Pozdrawiamy biało! Czerwono! Borsuk, odebrałeś? Sprawdź odebranych!
Biało-czerwona zrobiła nam dzisiaj sabotaż i zabrała nam lewe skrzydło, ale wszyscy porządkowi dali radę odzyskać nasze dzielne zielone skrzydło.
Idziemy, idziemy! Pogadamy sobie. Porządkowi rzucili, odzyskaliśmy pióro, a bratu wręczymy tubę.
Został przyczepiony do tuby gościu jeden i czarni się nim zajęli oczywiście.
Ja widzę, że tu macie lżejsze tuby po znajomości. Cześć zielona! Biało-czerwona, chodźcie pomocy!
Nie ma szans, nie ma, nie ma.
Dotknąć co nienamacalne.
Widzieć jasno niewidzialne. Daj mi siłę, bym uwierzył, bym mógł w pełni życie przeżyć.
Rewelacja! Naprawdę pogoda nas rozpieszcza, to jest temat number one na tej pielgrzymce. Nigdy nie byłem na takiej pielgrzymce, żeby codziennie temperatura nie spadała poniżej 30 stopni. Ale jak widzicie, już teraz nie widzicie, przed chwilą tam za samochodem po drugiej stronie odbywał się taniec Belgijka. Wszyscy tańczyli, zadowoleni, nikomu nie przeszkadza. Nogi są już tak rozkręcone, że mogą biec nawet do Zakopanego. Zapraszamy, sprawdźcie sami.
Dzisiaj czuję się doprawdy fatalnie, to wszystko przez ten wczorajszy długi etap. Jeszcze na dodatek nie dali nam przed chwilą postoju, tylko 5 minut w lesie, żeby się wysikać i do przodu. Bardzo mnie to zirytowało i jeszcze nie lubię, jak śpiewają i ta konferencja też mi się nie podobała. W ogóle już mi się strasznie nie chce iść, ale idę.
Mi też się idzie cudownie.
Dlaczego?
Jest spoko, jest ciepło, taka pogoda afrykańska troszeczkę, może Bahamy, palmy rosną, rzeczka płynie.
A te przystanki co 9 km zupełnie nie są potrzebne, moglibyśmy iść bez przerwy.
Także jest bardzo fajnie, naprawdę. Ale jak pozdrawiamy.
Dotknąć co nienamacalne, widzieć jasno niewidzialne. Daj mi siłę, bym uwierzył, bym mógł w pełni życie przeżyć.
No wie siostra, są zmęczone, bo nie są z zielonej po prostu, no sorry, niestety. Taka sprawa. Styknie?